A czym się różni na przykład moment rozpoznania w Tomku tego człowieka od wszystkich poprzednich momentów w twoim życiu, gdzie miałaś moment rozpoznawania?
To powinno być dużo prostsze, niż mi się wcześniej wydawało. Jak ja zobaczyłam, że ja z kimś gadam do rana, że nie kończą nam się tematy i że się na przykład zaśmiewam tak, że mnie boli brzuch, to znaczy, że coś jest w tym wartościowego. Oczywiście to nie jest tylko to. Od przyjaźni też zaczynamy. Wcale nie tak szybko, przepraszam, konsumpcja. <laughs> Naprawdę to też jest ważne, bo ja myślę, że pójście szybkie do łóżka bardzo potrafi zachwiać trzeźwą ocenę sytuacji. No nie, ale wiesz, to trzeba się sprawdzić, żeby zobaczyć, czy ten ktoś ci pasuje. Chuja. Moim zdaniem, jak kogoś lubisz i ktoś jest naprawdę z tobą tak, że jak jest takie porozumienie, chemia, iskry, to co, nagle w łóżku będzie inaczej?
Tak.
Wydaje mi się, że przeczekanie w ogóle tego momentu, zaprzyjaźnienie się, popatrzenie w trudnych sytuacjach na siebie daje gwarancję, że potem, kiedy ten obłęd, o którym śpiewam, trochę przygaśnie, to i tak będzie nadal na czym to oprzeć. No.
Tak.